Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Na całkowite wydatki włoskich gospodarstw domowych składa się wiele elementów, a jednym z nich jest ubezpieczenie samochodu. Oczywiście nie można obejść się bez ubezpieczenia pojazdu, ale można podjąć kilka prób, aby zaoszczędzić trochę pieniędzy. Oto kilka przydatnych wskazówek, które zebraliśmy dla Ciebie. Uważaj na milczące odnowienie, porównaj różne polisy ubezpieczenia samochodu. Aktywuj czarna skrzynkę, polegaj na ubezpieczeniu samochodu online, ogranicz niepotrzebne usługi, dążenie do lepszej klasy merytorycznej. Odkryjmy je jeden po drugim. Strzeż się milczącego odnowienia. Od 2013 roku zasada milczącego odnawiania ubezpieczeń samochodowych została zniesiona. Teraz milczenie ze strony klienta nie oznacza już potwierdzenia polisy, w rzeczywistości agencja jest zobowiązana do rozwiązania umowy do końca roku. Aby zaoszczędzić pieniądze, umowa musi zostać odnowiona przed data wygaśnięcia i nie później niż 15 dni. Jeśli oferowana wycena nie jest przekonującą, słuszne i właściwe jest przejście do innej firmy ubezpieczeniowej, która może zaoferować bardziej opłacalne rozwiązanie. Porównaj różne ubezpieczenia komunikacyjne. Brzmi to jak oczywista rada, ale tak nie jest. Porównanie cen różnych polis ubezpieczenia komunikacyjnego OC może prowadzić do znacznych korzyści finansowych. Zanim jednak rzucisz się w ramiona nowej firmy ubezpieczeniowej, powinieneś sprawdzić, czy na koszt składają się również określone elementy, które nie wszyscy oceniają, takie jak maksymalny limit, czyli kwota, jaka pokrywa ubezpieczenie, im wyższy, tym wyższy roczny koszt. Aktywacja czarnej skrzynki. Czarna skrzynka pozwala zaoszczędzić pieniądze na ubezpieczeniu samochodu, ponieważ umożliwia stałe śledzenie nawyków kierowcy. To urządzenie bezpieczeństwa oparte na geolokalizatorze GPS podkreśla takie parametry jak pozycja pojazdu, prędkość, użycie skrzyni biegów, styl jazdy, przejechane kilometry. W zależności od okoliczności, koszt ubezpieczenia komunikacyjnego OC może ulec znacznemu obniżeniu. Polegaj na ubezpieczeniu samochodu online. Wykupienie ubezpieczenia samochodu online może być idealnym rozwiązaniem zapewniającym atrakcyjny stosunek jakości do ceny. Przed podpisaniem umowy należy jednak zawsze mieć oko na niezawodność usługi, szukając recenzji i opinii pozostawionych przez innych użytkowników w internecie. Ogranicz niepotrzebne usługi. Przyglądając się bliżej swojej polisie ubezpieczeniowej, możesz znaleźć usługi, które mogą nie być niezbędne w oparciu o Twoje nawyki lub charakterystykę Twojego pojazdu. Radzimy zawsze rozważyć koszt wykupionej polisy dodatkowej w stosunku do jej przydatności dla indywidualnego kierowcy.
Dążenie do lepszej klasy zasług. Ostrożną jazda nie tylko pozwala żyć wygodnie i bez wypadków, ale także pomaga uzyskać dostęp do najlepszych klas zasług, a co za tym idzie, wydać znacznie mniej na ubezpieczenie samochodu. Ponadto RC Auto Familiare, rodzinne ubezpieczenie samochodu, które uzupełniło ustawę Bersani, umożliwia odnowienie lub zawarcie polisy ubezpieczeniowej poprzez dziedziczenie najlepszej i najkorzystniejszej klasy zasług wśród pojazdów ubezpieczonych w tym samym gospodarstwie domowym, bez rozróżnienia na pojazdy dwu- i czterokołowe. Zdecydowanie wielka zaleta, szczególnie dla nowych kierowców. Posted in praktyczne poradniki a WordPress Commenter Hello World.